Witam na naszym kolejnym spotkaniu. Wczoraj rozważaliśmy słowa Jezusa: Ja jestem drogą. Przypomnijmy, czy wierzysz, czy nie wierzysz w to, Jezus jest blisko każdego człowieka. Umarł za nasze grzechy. Wyrwał nas z niewoli, by postawić nas w zupełnie innym miejscu. Przewrócił piekło do góry nogami, byśmy byli wolni. Postawił nas na nowej drodze, na nowej drodze życia, jak oblubienicę przy oblubieńcu. Tak bardzo nas kocha, tak bardzo mu na nas zależy. Z tej drogi nikt nie może nas zrzucić. Nikt i nic, chyba że na to sami pozwolimy. Jezus, mówiąc, że jest drogą, nie tylko wskazał nam właściwy kierunek, ale również pozwolił, by go podeptano. By go podeptano dla naszego zbawienia. Jakże On nas kocha. Jeżeli chcesz posłuchać o następnym słowie, które Jezus powiedział, to powiedział, że jest prawdą. Prawdą, którą tak naprawdę każdy człowiek w życiu szuka. Jeżeli szukasz prawdy, popatrz na Jezusa. Jeżeli domagasz się prawdy, zanurz się w Jego słowie. Jego słowa są prawdą. W Ewangelii Jana, 8 rozdziale 31-32 Jezus powiedział: Jeżeli będziecie trwać w nauce mojej, w moim słowie, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ludzie szukają prawdy. Twierdzą, że prawda leży przeważnie gdzieś pośrodku. Zadawalają się półprawdami. Celebrują i walczą o swoją prawdę. Żyją prawdą ekranu. Jednak te podróbki nic życiodajnego w ich życie nie wnoszą. Przeczytajmy teraz fragment Słowa Bożego z przesłuchania Jezusa, które wykonywał Piłat. Ewangelia Jana 18, 37, 38.
Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Rzekł do niego Piłat: cóż to jest prawda? To powiedziawszy, wyszedł powtórnie do Żydów i rzekł do nich: ja nie znajduję w nim żadnej winy. Myślę, że to pytanie o prawdę pojawia się u każdego człowieka. Jednak jedyną właściwą odpowiedzią na nie jest właśnie Jezus. Piłat nie chciał śmierci Jezusa, a jednak pod wpływem strachu, lęku, opinii publicznej ugiął się i skazał go na ukrzyżowanie. Jaką prawdą ty dzisiaj żyjesz? Jakiej prawdzie ulegasz? Czy jest nią Jezus? Każda prawda, która jest poza Jezusem, jest zaprawiona kłamstwem. To, co widzisz, czego doświadczasz, co słyszysz na swój temat, na temat innych ludzi, jeżeli jest poza Jezusem, nie jest prawdą o tobie, nie jest prawdą o drugim człowieku, nie jest prawdą o rzeczywistości. Chrystus jest jedyną prawdą. Tylko w Chrystusie możemy w miarę właściwie patrzeć na wszystko, co nas otacza. I nigdy nie będziemy mieli pełni zrozumienia. Ale ta cząstka, którą Jezus pozwoli nam wziąć, wystarczy, by żyć godnie i by świadczyć o tym, który jest. Często wydaje nam się, że prawdą jest to, co wiemy, to, co wzięliśmy, wynieśliśmy z naszych domów. Ale to też nie jest prawdą. W pierwszym liście do Koryntian 8:2 czytamy: Gdyby ktoś mniemał, że coś wie, to jeszcze nie wie, jak wiedzieć należy. Jezus jest prawdą. On jest prawdą o tobie, o mnie i prawdą o każdym człowieku. Przylgnij do Niego i zapragnij. Zapragnij Go całym sercem. Zapragnij zanurzyć się w Jego Słowie, a wtedy poznasz prawdę. Prawdę, która cię wyzwoli.
On, cierpiąc i umierając na krzyżu, prawdziwie cię wyzwolił. Przyjmij to. Teraz oczekuję jedynie jednego. Oczekuję, byś oddał Mu cześć w duchu i w prawdzie. Do czego z całego serca was i siebie w tym momencie zachęcam. W Ewangelii Jana 4, 23, 24 Jezus powiedział: Nadchodzi jednak godzina, owszem, już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i w prawdzie. A takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. Kochani, to jest ten czas. Dlatego, drodzy rodzice, wyjaśnijcie swoim dzieciom, co to znaczy oddawać Bogu cześć w duchu i w prawdzie. I nie zwlekajmy, zróbmy to. Niech Was dobry Bóg błogosławi. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.